Witam serdecznie, nazywam się Katarzyna Szadkowska. Szanowni Państwo, od urodzenia mieszkam w polskiej wsi na Mazowszu i na sercu leży mi dobro wszystkiego, co nasze polskie. Z zawodu jestem technikiem rachunkowości, ale ostatnimi czasy postawiłam na pewne zmiany. Aktualnie jestem studentką trzeciego roku bezpieczeństwa wewnętrznego specjalizacji zarządzanie kryzysowe. W odróżnieniu od gołosłownych polityków w pełni angażuję się w to, w co wierzę i w ubiegłym roku odbyłam przeszkolenie wojskowe w Żandarmerii Wojskowej i tym samym zasiliłam grono żołnierzy rezerwy. Ale przede wszystkim jestem szczęśliwą mamą dwójki dzieci. Po raz pierwszy kandydowałam do Sejmu w 2019 roku i od tego czasu czynnie działam jako społecznik. Jestem koordynatorem Niezależnego Związku Zawodowego Wolność i Godność w województwie mazowieckim. W ostatnich latach, w czasie pandemii, stawałam w obronie Polaków, a przede wszystkim zdrowia wszystkich Polaków. A mianowicie jeżdżąc do różnych gmin, informowałam i uświadamiałam radnych, jakie zagrożenia niosą szczepionkowe, eksperymentalne preparaty szczepionkowe przeciw COVID-19 oraz jednocześnie wnosząc o to, aby producenci tych szczepionek wzięli pełną odpowiedzialność za skutki uboczne niepożądanych odczynów poszczepiennych oraz zgonów. Wiedzcie Państwo, że zawsze będę stała na straży konstytucyjnych praw, stając w obronie Was, Polaków, Waszego zdrowia, wolności, godności i Waszych praw. I na koniec jeszcze jedno. Nie spocznę, dopóki nie rozliczymy wszystkich tych, którzy dopuścili się zbrodni na polskim narodzie oraz tych odpowiedzialnych za covidowe zamordyzmy. Dziękuję bardzo i z Panem Bogiem.